Witajcie kochani w kolejnym Mazdrapie. Dzisiaj otworzymy sobie 15 kopertę. Tak pamiętam, że wczoraj tutaj zdrapałam 15, ale dzisiaj tu zdrapię 14. A koperta będzie taka. Tak sobie ją ozdobiłam. Bardzo mi się podoba ta choineczka. No i tutaj wiadomo. Zobaczymy, co będzie tym razem. No i zdrapiemy tą 14. Musimy się cofnąć w czasie i naprawić błąd. I mamy tutaj świeczkę. No, świeczka. I to była zdrapeczka mojego męża. A teraz zdrapeczka od Drapiemy pierwszy milion. I tutaj mamy choineczkę. Właśnie widzieliście na początku filmiku, jaką sobie wczoraj ubrałam choinkę z Adasiem. Adaś bardzo mi dzielnie pomagał. Naprawdę nie myślałam, że on tak będzie chciał. Tylko w rękawiczkach mu bardzo było ciężko tą choinkę, bombki ubierać, <laughs> ale bardzo chciał pomóc. Jeszcze śpi, bo dzisiaj jest bardzo wczesna godzina. Może pojedziemy do Warszawy, ale to wszystko się jeszcze okaże od tego, jak się Adaś będzie czuł, jak się obudzi i tak dalej. Także drapiemy. No i dzisiaj mamy kieszonkowe i krzyżóweczkę. Nie jest źle. Tutaj mamy wiśnię, truskawkę. No i niestety jest przegrana. I zabieram się za krzyżówkę. Krzyżówki bardzo lubię. Lubię układać te słowa, bardzo mi się podoba. Literka U, postaram się szybciutko, żeby nie był długi odcinek. Nie widzę więcej U. Literka O. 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 Ta zielona warstwa krzyżówki za 3 zł jest taka trudniejsza do ścierania, zauważyłam to. A ta jest dość przyjemna. <clears throat> Nie ma literki W, nie jest tutaj W. No niestety. Literka J. Literka E. To by było na tyle. Literka T. To jest dużo liter w słowie instytut. No, instytut. Okej. Teraz literka M, jak mama. M, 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 M.
O Boże, ono tak, my. Literka P. Zamyśliłam się, przepraszam. Jestem w myślach cały czas gdzie indziej, ale nic, damy sobie radę. A, A, A. Tutaj jest sporo A. Tu jest A, tu jest A. Tu jest A. Nie zawsze jak jest dużo A, to jest jakaś wygrana, no ale jeszcze jest szansa, bo trochę literek jest, więc może coś będzie. Zresztą no zdrapeczka taka nie dawała mi nic wygrać, ale i tak ją lubię, bo jest fajna. Zabawa słowna taka. Literka H i zobaczcie, nie ma ani jednej, no. Literka Z. Tu jest Z. Tu jest Z. Tu jest Z. Chyba więcej nie ma. Literka S. Gdzieś widziałam S. Tutaj jest S. Tu jest S. Tu jest S. Tu jest S. O, mamy pierwsze słowo osło. Fajnie. No, przydałaby się tu literka R, ale podejrzewam, że pewnie jej nie będzie. <laughs> Jak znam życie. Ale kto wie. No i druga literka, której już nie ma. Literka N. N, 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 N. Następna literka C. C, C. Podejrzewam, że nie będzie tej R, dlatego że byłoby zbyt pięknie, bo wygrałoby bardzo dużo słów. Literka I, która niestety nic nam nie daje. No szkoda. Także tym razem nie ma nic, ale nie będziemy się przejmować. Może się uda nam pojechać do Warszawy, to zakupię jakieś zdrapeczki warszawskie i czeka tam na mnie Mikołaj, z tego co ja wiem, bo u nas 19 grudnia przychodzi Mikołaj ukraiński, także może coś fajnego będzie. Pozdrawiam Was serdecznie, na pocieszenie łapeczkę dajcie w górę, subskrybujcie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam.